This is Sparta.
No, pomocy.
Sparta.
Co piszesz?
A masz więcej mięsa tam
Bo może.
Bo mogę.
upolowanego?
Ej no, Zbychu, tam masz mięso.
Ale nie, tylko tak
W skrzynce masz mięso, a nie ma już. O.
Tu leży, Konsi, zobacz.
Nie macie Erwinka w swoim zespole.
Help me, help me.
Erwinek to kucharz pierwsza klasa, nie?
Nie, tylko pytałem, czy będzie, wiesz, na później jak coś.
Słuchaj, Adi niezastąpiony, Erwinek niezastąpiony.
Pomocy.
Tylko Świątek coś tam.
Ja pierdzielę, to po co ich wpuszczasz?
Czesiu?
Dzięki.
Czekaj, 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 ja go, ja go, ja go!
Ja to przeto później jakby co.
Oj, przepraszam.
Dobra.
Jak to zapierdziela mały resorak. Pa, pa, pa. <laughs> Kurde! Jaki zombiak, no dobra.
To co, idziemy spać?
Co robimy z tego żelaza?
No, kilofy czy coś.
Nie, no jeszcze spokojnie.
Kilofy, dokładnie.
Ja muszę... Pójdź ktoś na szkielety.
Zaraz diamenty będziemy kopać, to wiesz, kamiennym nie wykopiesz.
Ty, co tu się zrespawniło przed nami, naszym blokiem?
Dokładnie.
Chodź, chodź zobacz, chodź.
No.
Nie wiem, kurde, mam problem tutaj.
Oni już jakieś bloki stawiają.
Stary, my już bloki stawiamy.
My klocki.
My klocki, dokładnie.
Nasze bloki są zajebiste.
Weź, bo prawa autorskie.
Bardzo fajne.
A Adzio trochę wie o tych prawach, on ciągle, ciągle, nie mów, bo prawo.
Ej. Tak. A sam nie nagrywa, nie?
Majek.
No.
Starczy, żeby się do szumu lasu przyczepili w Call of Juarez.
Chodź tutaj.
Dzięki.
O, I starczy.
I Konsi.
I starczy.
Do szumu lasu.
Dosłownie.
Konsi.
Co się stało?
Ale ma pan dowód?
Znaczy, no.
Osobisty.
Żelazo.
Patrzcie, panowie, panowie, to jest postęp. Patrz. Pa, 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 pa. Jak to teraz usunąć?
Coś ty zrobił?
Jak co to jest?
Obraz?
To moje. Nie, to jest sztandar.
A propos obraz, słuchaj, oni może mają diaksy i tak dalej. Gdzie jest obraz? Gdzie są patyki? Nie ma patyków? My sobie to zaraz obiad, jakieś matejkę pierdykniemy.
Daj mi ten sztandar.
Fuck.
Daj sztandar.
Matejk.
Pyk.
Erwin podsumował, fuck.
Po co ta dziura?
Zobacz.
Tyle było słychać Erwinka.
Craftingi będą tam.
Okej.
Daj sztandar.
A ty, Erwinek, dalej robisz ten?
Masz Konsi.
Pole nasze?
No chciałbym, ale tu noc jest.
Dobra.
O, kilo.
Możemy teraz...
Macie drewno?
Ja mam...
To gdzieś
Tak umarłem trochę.
A nie.
Nie mam
Znaczy, no,
Weź mi ode mnie.
Zmarłem trochę.
możemy iść, ale ja bez żarcia nie idę.
Trzeba iść,
No jakby to dać, jakby to dać.
Czekaj.
Daj, tutaj do
Będę stał w kącie i
O, jaka tutaj popatrz rzeźba, zobacz.
Jedno
Damn.
To oznacza w ogóle ten
Popatrz, popatrz.
Niedaleko, za domkiem.
Acquire Hardware.
Nie ten, nie ten, ale oddaj, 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 psmaczek, chodź tu.
O, nie.
Grzesiek, ty rób coś.
Dobra, nic nie mam jeszcze planu.
Nagrywasz
No co mam robić?
Sprawdził.
Dobra, chodź idziemy.
Przyszedłby mi ktoś pomóc.
Za małe.
Okej.
Za małe.
O,
Za małe.
Wiecie ile?
Za małe, za małe.
Są jeszcze większe, nie?
Za mało, tak, są jeszcze większe.
Erwinek, jadę na zewnątrz i jadę ci pomóc pierdolić.
Plecy, plecy.
O, ty to jesteś najlepszy.
Ej, jak Makler powiedział plecy, to się odwróciłem, a tam nikogo nie ma.
Ja wiem.
Jeszcze raz się.
Dobra.
Grzesiu, ty nagrywasz dalej?
No tak, no bo jeżeli tam to się uda odratować, no to połączę sobie.
Dawaj. Daj mi to.
O, dobre, dobre jest, tylko że za nisko, za nisko.
No.
Chodź,
Dobra, idziemy jeszcze kopać.
daj to.
No to chodźcie teraz.
Bang! A.
Idziemy? To czekaj,
No, tak.
Tylko jedzenie wezmę.
zrób sobie jeszcze kilofy.
A no właśnie, tego jedzenia
No, no.
Jakiś Jehowy stoi przed drzwiami.
by się przydało, bo nie ma.
Majek, zrób sobie kilofy
Mam, tak.
I puka?
jeszcze. Bo mam trzy żelazne.
No tak, warczy.
To czekaj.
Warczy.
Jehowi nie... Słyszysz? Jehowi nie pukają.
Poczekajcie na
No czekamy cały czas.
A co robią?
Świstak.
Warczą.
A.
Stoi i warczy.
Dobra, Kuki, ja przesiaduję noc w wiosce tych
Okej.
Coś mnie woła.
śmiesznie gadających.
Tondor!
Kto woła świstaka?
Dobra, chodźcie.
No ja, ale już Kukiemu to świstak może się wypchać.
Dobra, lecimy.
Gdzie to jest?
Zaraz będę.
Kolega, zobacz.
Zaraz jest.
Mówiłem co, to mnie nie słyszałeś.
No.
Zignorował cię po prostu.
Tylko czekajcie.
Tak, Udał tylko, że się nie słyszy.
Chodźcie tutaj.
Innymi słowy, wolał z kimś innym porozmawiać.
Konsi? Chodź tutaj na górę. I tutaj zaczniemy kopać w prawo.
Dlaczego?
No bo tam dużo kanionów jest. Tutaj po prostu lecimy w prawo.
No nie wpuszczaj te...
Tutaj też może być.
Nie wpuszczam, no wpuszczam.
Kurde, Grześ.
Ale diaksy lepiej, nie?
No tutaj będziemy w dół
Oj.
O.
lecieć, o to chodzi.
Ulu.
Robimy skrzyżowanie i w dół lecimy. Tylko na trzy to szerokość.
A jak oni się
U góry to nie wiem, damy.
Ale co na trzy?
Może środek ty kopiesz, lewa Majek, a prawa ja.
A może też to samo. Grzesiu, coś ty taki za cich.
Brawo ty.
Kopię.
Kopie? A, to dobrze.
Ordinek jest.
Dobra,
Kiedyś wyjdzie.
Drużyna pomarańczowa w ogóle to są jakieś noby, nie? Oni dalej szukają swojej bazy.
Wody ci nie odeszły jeszcze?
No właśnie.
No wiecie, jak to ciężko znaleźć jakąś dobrą bazę.
No właśnie.
Wy jesteście wybredni.
Przez godzinę szukają.
O,
O Boże.
Nieprawda,
Chowaj się.
Kogo my żeśmy wzięli?
Tam nic nie ma. Swiatek wszystko przejrzy.
To czemu wy się nie oddaliliście? Przecież mówiliśmy, że 1000 tych kratek, a wy jesteście tak naprawdę koło siebie.
Co ja, co ja?
Właśnie.
Nie rozumiem tego.
Ktoś wytłumaczy? Erwin?
Nie wychodźcie teraz na zewnątrz.
Wrogów trzeba mieć blisko siebie, pamiętaj o tym.
No bo, no wjebali się tu, no bez pytania.
Kupie siła. No, tak.
Trzeba ich tam wyjaśnić.
Oczywiście. Dobra, tu mamy wszystko. Ale co, to będzie zawsze takie zielone, czy o co chodzi? Pizmak, ten sztandar. Ale będzie zielony?
Erwin,
Czemu?
Co ty, Majek, tam leci?
Tak, zielony jest.
No.
Zielony jest.
To tam splądrować to.
masz zrobioną jakąś zagrodę?
Ale idzie coś na tym narysować?
Nie.
Coś?
Nie mam nic, nie mam itemów, jest mi smutno.
Nie wiem. Ale fajne.
A idzie zrobić biały i czerwony?
Zielony.
Okej, to zbieraj.
Nie ma patyków?
Póki chodź mi pomóż.
Serio?
Nie no. Miałem.
No, nie wiem,
O, tam umarłem.
I są tu przecież.
siekierę trzeba.
Są, patrz co tu jest.
Gdzie?
Otwieraj drzwi.
Tu jest taka krzywe deski, więc sobie przerób.
Dobra.
O, będzie.
Aha.
O kurwa, ale tam nie ma moich itemów w ogóle.
To ty, jak ty
O, creeper!
Poszedłem z buta wjeżdżam.
Ja O, kurwa!
A, okej.
To przejebane.
Wjazd na chatę, to ostry.
Pierdolę.
Ostry wjazd na chatę mamy.
O, bum. O,
Nie wiem, co tam się dzieje, ale Erwin rozkręcił imprezę.
Ej, no bić to!
Wiecie, o co chodzi?
Nie.
Nie.
Nie ma lamy na dół, ty!
Creeper idzie.
Nie! Nie idź na dół.
Na dół, na schodach ich wyklepiemy, ty.
O! Oj, oj, oj. Ej, Konsi, Konsi, bierz diaksy, bierz diaksy.
Gdzie?
Ale fajnie, ale fajnie.
Co te? Te moby mają trochę więcej HP, mi się wydaje.
Zginęli, dobra.
Gdzie są diaksy?
A może chodźmy do Majka.
Ja.
Co tam, orkan zostaje, czy co?
Boże, cztery na mnie idą. A może ktoś by mi pomógł?
Chodź do bazy tam.
Ja padam.
A zabudujcie to, żeby nie wchodziły może.
Dobra.
No to próbowałem zrobić.
No i dupa, no i dobra, no i po co drążyć?
Zrobiłem drzwi.
Uwaga! Zginął, dobra.
Dawaj te żelazo po lewej.
Chodź się! Grześ, otwieraj drzwi! Otwieraj drzwi! Otwieraj drzwi!
Ogarniemy licznik jeszcze.
No są otworzone.
Uciekam,
No dobra.
Deadów. Zobaczymy kogo.
uciekam.
Cześć, zrobię zejście w dół, bo tutaj jest.
Ale parka i
Wiesz, historia lubi się powtarzać w poprzedniej
Cytrus,
Słucham cię.
serii.
Cytrus. Stań i patrz.
No.
Stawiajcie
Swiatek, jaki ty, że tak powiem, schowany.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Tak.
O la la, no.
To odzyskałeś, nie odzyskałeś tego w końcu, nie?
Erwinek, mam twoje itemy.
Oje, trochę redstone'a.
Czego?
Nie, znikło tam.
No, no przyda się.
Jak znikło? Przecież wrzuciłem do skrzynki, ty.
Ale nie, Erwinka, bo Erwinek miał swoje itemy gdzieś tam zginął.
No, Erwinka zebrałem, ty.
Gdzie?
A te pająki są mądre.
Skrzynce tu.
Której?
Tu.
Tej? O kurwa, dzięki.
No kuźwa!
Uuu, zaczyna się. O.
O, creeper, creeper.
Ja nie wyjdę. Albo wyjdę, czekaj.
Staraj się.
Kolejna.
Gdzieś jedzenie mamy, panowie?
Gdzieś było.
No to surowe, no kuźwa, przychodzę do bazy, zawsze jest surowe jedzenie, ty.
Masz, tutaj.
Bo nikt na ciebie z obiadem nie czeka, widzisz jak to jest.
Chodź,
Co tam jest? Ja idę na nich.
Tak nie macie, dupa i głoduję.
Nie, nie, Erwinek, zostań, zostań, na razie zostań, chodź
Puść mnie.
O, nie może być.
tu.
O, no ładne.
Takiego klasyk, nie? Ogólnie co my jeszcze mam tutaj zrobić, Grzesiu?
Zostań, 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 ej.
Ja kopię, szukam czegoś.
Dobra.
Ej, chodźcie tutaj, gdzie ja jestem.
Na razie spokój.
Ja będę równał teren.
To co?
Zaraz będzie dzień, zaraz wyjdziemy sobie.
No patrzcie, ekspiarkę mam.
Mhm. Macie może ten? Diaksowe rzeczy może? Albo diaksy, chociaż trzy?
No właśnie, kto te diaksy tam ogarnął?
Właśnie, miałem robić windę.
Gdzie ty, Majek, Podejdź pod nas, będzie nam
Ja mam diaksy.
No tu koło Konskiego.
łatwiej.
To chodź, tu Erwin nie zginie.
W sensie spadł.
Ja bym chciał tą wodę wziąć, bo ona przeszkadza.
Erwinek, chowaj się na razie, po co się bijesz?
O nie tu.
Oluju.
Erwin lubi.
Ty, ano.
Jak to?
Diaksy.
Tutaj.
Wszystko dla expa. Zobaczcie. Patrzcie, patrzcie to, o, widzicie, jak jestem bogaty.
Nie mam czym to bić w sumie.
Ja mam tylko drewniany miecz.
też.
Ale póki co chcesz robić, bo to jest...
Tak nie pomyślałem.
Ja chcę mieczyk tylko.
To nie zrób każdemu od razu.
Weź. Weź, pomyślałeś.
Zrób każdemu.
Oj.
Jeden.
Ja mam już, to mi nie rób.
To zrób dla mnie, dla siebie i dla Edka.
Dwa creepery.
O kurde.
I trzeci dla mnie jest.
Ja już mam.
Nawet go nie zauważyłem.
Tak zrobimy.
Leżą.
Dobra.
Cyk.
Ale nie, tak idę, ty mówisz dwa creepery, patrzę.
A teraz ja odkładam swój.
Majek, chodźcie tu.
Co się stało?
Adi, walnij mi strzałę.
Co się stało?
Z największą przyjemnością, nie? O.
Zobacz.
A, znalazłem grzyby.
Dzięki.
Stary, dla ciebie wszystko.
Nie. Majek.
Wiem, dziękuję.
O co ci chodzi?
Chodź.
A takie rzeczy to już w ogóle bez kolejki, nie?
miałem życia, wiesz, w ogóle, więc-
Widzę.
Poczekaj.
To ona nie jest postawiona przez nas.
Gdzie jesteście?
Cicho.
Dobra.
Ale to jest przez nas ta góra.
Bismarck, robimy testa, skakaj.
To było słabe.
Ej, weź mi pomóż, ja mam pół HP.
Dzięki.
Dobra.
Ej, to jest chyba gdzieś resp, kurde.
Dobra, nie?
Uciekaj.
Żyjesz,
A masz jego miecz, ty? A jest, dobra, mam.
To jeszcze zaraz ja zobaczę.
Wiem, że Myślałem, że to nagle tego postawisz bloka.
Czekaj, tej, z tej strony, z tej strony.
Nie no, co ty, ja taki nie jestem.
Ej!
Zaklej to Erwinek właśnie, jakbyś
Górę!
Kutra. Przy ścianach.
Chodź, chodź.
Do jedzenia.
No dobra, wiem.
No, masz. Papaj, papaj.
To idzie z tej strony.
Chopaj, chopaj dzidę.
Maklier, o tej górze co mówiłeś, to nasze jest.
Właśnie.
No.
Okej.
No i pięknie,
Wszystkie dzieci
Idę
pięknie.
nasze są.
bronić, idę bronić.
A oni dalej nie wiedzą, gdzie swoją bazę będą mieli?
Nie, oni dalej.
Jeszcze nie wiem.
Ej, drużyna pomarańczowych, no tak trochę.
Jak my już mamy wybudowane pół bazy.
Spokojnie.
Babanki.
Cicho.
Albo całą. Albo w ogóle.
My zieloni najlepsi.
No, raczej.
A ta podłoga z tych, podłoga
Chyba nie.
Smaczek.
Tak?
Jesteś daltonistą.
Jak się robiło płotki?
Dlaczego?
Ta podłoga z diaksów już skończona jest?
Płotki są zrobione.
Gdzie?
Masz stack w tej skrzynce.
Tego?
Ta podłoga z diaksów jest skończona?
Dobra, mam.
Nie, chyba szmaragdu tam wyłożyłem, nie?
Ty,
Ja chciałem ogrodzić ten.
Tak,
Tak, zielone szmaragdy.
No. A ta wieża tam z diaksów zrobiona?
Czekaj, bo ja coś tutaj przepalałem chyba szkło, nie?
A tylko tak do połowy, tak ze trzy piętra chyba były.
No tak, i jest w skrzynce.
No spoko.
Jest.
Ej, chodź, zobaczymy tam, gdzie była ta pochodnia,
Szkło jest w skrzynce?
No tak.
nie przez nas.
No
Prawy, prawy
Dupa.
Tylko
No jest glas, dobra.
dolny róg.
Zabijać, bo ja mam tylko...
Okej.
Macie jakieś mięso
No, pierdolniemy.
Ej, złoto. Panowie.
Cytrus, chodź.
To jest?
Co?
Idę, idę.
Złoto.
Gdzie ty jesteś?
Idę.
A dobra, złoto, chodź tam zobaczymy.
Idę.
Ale złoto?
Chodź.
Dobra, weźmy złoto, weźmy złoto.
Ale złoto?
Ale- Przecież te...
Idę.
Chodź.
Czyli diaksy są chyba.
One się nie kończą.
Dobra, spokojnie.
Ej, Majek, chodź tutaj do nas.
Prosto?
Ja nie mam czym ich bić, ja nie mam...
Ej, wycofuj, Konsti,
Kaj ty jest?
No chodź na dół.
Chodź tutaj do nas.
Ale tak prosto na dół?
Gdzie on jest?
Też
Tak,
Ty, żelazo! Ej, młody, zbieraj żelazo, tu masz żelazo, wiesz?
Nie, nie, chodź tu.
A,
Dobra, o fuck.
I drugie żelazo.
Chodź szybko.
No idę, a co, ucieknie?
Dawaj, stary.
Jest szkielet tu jest.
Dobra, robimy...
Ucieknie, biegnij.
Biegnę, biegnę.
Kurde, czekaj.
Ej, ja sam zostałem.
Dobra, i Kuki właśnie tam dookoła, nie? Żeby nie...
Haha, diaksy! Diaksy, diaksy, diaksy.
Kończyło mi się.
Oj, oj, oj.
Ale starałem się tak jak mogłem, nie?
Okej.
Ja Co tu się dzieje?
Trzymaj.
Co ty gadasz?
Podnieś tam diaksa, diaksa podnieś tam.
Ej, Maklier, to biegniesz?
Ty jarają, znaleźli po prawie godzinie.
Tak, to jest.
25.
Słuchaj, ważne, że w ogóle niektórzy nawet nie wiedzą, gdzie będą mieli swój dom.
Nie.
Hashtag pomarańczowy.
Ej, chodź sobie konia, to będzie szybciej.
Ma ktoś jeszcze to drewno, żeby dorobić, czy robisz już?
Robię skrzynkę.
Zaraz, już Rób.
Ja nic nie robię.
My już tam schodzimy do ciebie.
Erwinek, co robisz teraz?
Widać, widać, kuki, widać.
Bramki wsadza.
Ale zebrałeś to, co tam.
Ale zebrałem tyle diaksów, że spokojnie bym cię dojechał.
To, co wziąłem, to tak, ale nie wszystko.
A, to dobrze.
Ja wam całe drewno oddałem na ten, na płotki.
Moich trochę i tu.
Ja też oddałem wszystko.
Lawę
Tylko ja żelazną siekierę sobie muszę zrobić.
No ja też byłem przy lawie, nie w tym samym miejscu co ty.
Jak się płotki robiło?
Na dole chyba 6 patyków. Oprócz górnego poziomu poziomowego. Poziomu pion... No. Bez trzech poziomów u góry.
Wszystko jasne.
Tak. Ale nie, no.
Żadnego jedzenia.
Komunikatywny? Nie?
Cytrus.
A, bo teraz deski są chyba. Nie?
Tak,
Dobra, schodzimy do
desek.
deski po lewej i deski po prawej.
Majka. Idziemy pomóc.
Tak.
A na środek patyki.
Ale masz... Ale to jakieś jedzenie.
Co cytrus?
Mam.
Nic nie ma.
Cytrus, chodź.
Ale on
Desek nie
Jeszcze masz?
Kolejny?
A, Majek.
Nie, coś innego.
Ej, bo nie
Ja nie idę, pewnie lapis lazuli, no.
No już idziemy.
Nie.
My już schodzimy.
Tylko gdzie to było?
Dungeona?
Ej. Macie jedzenie?
Podać wam kordy?
Macie jedzenie?
Akordy.
Nie mamy jedzenia.
Jak my jesteśmy już w kopalni.
Super. Idź po to jedzenie.
I no kurwa, gdzie ty tu byłeś?
A.
Właśnie nie wiem gdzie to.
Z kanionu na kanion.
Nie masz jedzenia.
Póki weź
Nie tu.
To?
Kanion i na tam potem na końcu kanionu drugi był.
Ej, mi się wydaje, że to do przodu było tu, o.
Też się tak wydaje.
No bo tu patrz.
Dobra, coś takiego
To była ta woda.
Kuki trzeba dać znać Asterixowi, żeby mógł pooglądać.
Jest coś tu?
Ja.
Ty szkielet, szkielet, szkielet.
Adi, ten. Siekierę masz?
Siekiera motyka.
Ty, no on mnie zabije.
Srebrną.
Chodź tutaj na dół.
Kopaj tu.
Ja tu się ten, czekam.
O.
Ja tu napierdzielam ten.
Widzę wasze niki.
Jeszcze tak, pociągniemy filarem.
Gdzie, gdzie?
Kawałek od bazy.
No to po dwa serduszka.
Dobra, jest tutaj, chodź tutaj.
A, okej.
No nie.
Dobra, ale już wiesz, gdzie jest.
Dobrze ci tak leż tam, gryź tą glebę.
Chodź,
Dobranoc, Konsi.
Dobranoc, o.
Podkradałeś się do naszej klatki schodowej, to teraz masz.
Ej, zabudujemy się.
Uuu, cytrus.
Człowieku, co ja tam robię za...
Uuu.
Ciasto, ale własno.
Ej, coś ci tam wsadzam.
Cześć.
Tak mało tu miejsca.
Drewna nie
Mały przebieg.
Jeszcze nie przytarte szlaki.
Dziewiczy szlak jeszcze ty.
Czy, ale to ja wolę takie coś, kurna. To ja ci powiem, że taki stan jest lepszy.
Co się stało?
No. Mniejszy.
Ja ty z czego brechasz?
Mówisz?
Mhm.
Właśnie.
Jeszcze raz.
Z czego się śmiejesz?
Jeżeli
Swiatek był.
Nie?
A tak ogólnie, ja się śmiałem wcześniej, teraz nie.
Teraz ktoś przed chwilą inny się śmiał.
No to podobny głos taki, nie?
Taki trochę, no, nie powiem. Czyżby Irvine?
Nie.
Irvine?
Masz miecz żelazny, Majek?
Dobra, ale
To Zrób sobie.
Żywe diamenty macie.
Co?
Ej, to możesz podejść do tych schodów i mi dać.
My?
My wszystko na wieżę zużywamy.
Erwinek, nie, Światuś, trzeba to poszerzyć troszeczkę, ty.
Tak, się czy nie?
I tu się drzewa posadzi, patrz.
Spokojnie, spokojnie, siadź poza na zewnątrz.
Daleko wy jesteście, bo nawet tam nie wiem, czy jest sens wchodzić.
Dobra.
Cyk, cyk.
Jest sens, tylko...
Kurna, jednego stona mi brakło.
Chodź ze mną teraz na chwilę.
Ja na tych schodach se stoję.
Gdzie jesteś?
Skrzynce.
Tylko mi nie pykło to w sumie.
Zostawiam wam drewno trochę.
Chowamy.
Ja mam staka prawie. Też.
Uwaga, kliper tutaj. Tego dojechać.
Jadę mu.
Wiecie?
Ja się zabudowałem.
Patrz. Widziałeś to?
Nie.
Nie widziałeś? Chopie.
Buduj się.
Póki jesteś?
Piękna sprawa.
Tak.
O, świnki!
Chodź, tylko nic nie ma.
Dobra. A, pod drzewo, dobra.
Jesteśmy.
To idę ci pomóc, mam siekierę także.
Dobra, co robimy, żeby stąd wyjść?
Okej.
Mów mi.
Tylko muszę coś...
Konsiego tu trzeba ściągnąć, poczekaj.
No jakoś trzeba.
Oj.
Gdzieś tu kuki.
My jesteśmy spokojni.
A tam w skrzyni nic nie ma, Coś jest.
Grzesiu, gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś po las?
Są.
Na dole.
Mhm.
Ty dalej kopiesz, tak?
Znaczy na górze.
Widziałeś to?
O
Kilofów żelaznych.
W skrzyni.
Widziałeś?
Ale nie, tutaj u nas.
Ale widziałeś.
O, proszę. Ale to wiesz, Erwinek,
Gdzie?
Patrz.
na razie to tak na spokojnie, bo to i tak nie będziemy tutaj ostatecznie siedzieli, nie?
Dobra, czekaj, ja zostawiam <clears throat> najsłabsze itemy.
No i pięknie nam to wyszło.
Okej.
Adi, ja nie widzę nic tutaj, żadnego drzewa ciekawego.
Może się dekorować, ale
Żarełko właśnie, podpierdzielę jedno.
Ja tam pole chciałem zrobić.
Może dwa, się poczęstuję.
No to rób, jak chcesz.
Ja widzę.
Spokojnie.
Takie szybkie. Marchewki, dobra, sadziliście.
No i wszystko mi rzucaj, co ja.
Pyk.
A no tak.
Jeszcze jedno, tak jeszcze jedno, wiesz.
Jak? Gdzie mam się odsuwać?
Z Hurtwardem mi się pomyliło, ty.
O, Ja to...
Okej. Uuu, ale mam pomysła.
Panowie? Panowie, mam dla was prezent.
No chyba nie.
Ale mam pomysła.
Ale mam prezent dla was.
No chyba nie.
Zrobiliśmy wam wjazd na chatę.
Zostawiamy to.
Oprowadź
Bez kitu.
Zrobiłem, ale ja
Proszę.
Komu?
Też nie, bo nie nagrywamy jeszcze.
Proszę.
Nie masz żadnego mięsa?
Mam te złe.
Mam dla was prezent.
To daj mi.
Dobra.
Ty, ci powiem, fajne wejście mają z tej strony.
Ale kto?
A chciałbyś wiedzieć, Cytrus.
Masz prezent.
Drużyna zielonych.
A, my?
Nie wiem jaka drużyna, ale wiem, że...
No bo, ale czyja robota, ty się spytaj.
Hmm?
Powiem ci, Konsi?
Rzuć mi, bo nie dorzuciłeś mi.
No dobry koncept.
Do zrabowania, chodź tu.
Wy jeszcze nie założyliście tych prezentów ode mnie?
No gdzie?
Słabo macie.
No, to się jeszcze robi wszystko.
Przecież nie biorę nic. bez jaj.
Tak tam nic nie ma.
Pyk.
Wiem właśnie, tylko patrzę.
Dobra, panie i panowie, zaczynamy się już gdzieś zbierać w jednym miejscu.
No, chodźcie, zapraszamy.
No.
Skąd masz tarczę?
Węgla macie dużo bardzo.
No, dałem
Dobra, Erwinek, chodź, żebyś się nie zgubił.
Chcesz iść tam do nich w dół, bo...
Pod rączkę cię wezmę.
Idźcie szybko, bo itemki stracimy.
Czekaj, Świstek, ten.
Ale my jesteśmy
Tak, czekaj, ja do bazy przyjdę, odłożę rzeczy.
No nie
O, ła, ła.
Ja też.
no, spokojnie, trzymaj.
To działa na strzały.
Dobra, to gdzie się spotykamy?
Idziemy się tylko pożegnać po prostu.
No, tutaj.
Uwierz mi, że wolę odłożyć.
Gdzie my jesteśmy? A jak,
Ja też.
Tam na tej górze.
Ej, a jak trzeba tą tarczę? Normalnie ręcznie można? Znaczy trzeba ją jakby, wiesz, wziąć?
Nadal jesteście tam nisko w tym.
Nie. Już dochodzimy.
Ej, idźcie po tej temki, jestem tam.
Możesz tak o.
Może na respawn idziemy.
Przy
Możesz tak o.
Czy tam się
Nie, no jest tam
No nie no, Cytrus zapraszał do was, to zobaczymy od razu, jak tam u was.
No chodźcie, chodźcie, chodźcie.
No, ho.
Zapraszamy po stejku, dostaniecie jak chcecie, chcecie?
No dobra, ale gdzie te itemki były?
Jakieś kordy, ty.
Kordy?
Przy wejściu do tego większego wulkanu, tego krateru.
Podaj mu.
Napisz na czacie najlepiej.
Dokładnie.
A, to żeś mi powiedział.
No.
No, zaraz.
Czekajcie, spotkamy się we trójkę w bazie i tam polecimy.
Właśnie.
Adi, ja zbiorę tylko miecz.
O.
Ja biorę tam motykę, siekierę, kilof.
Tak, Erwinek, nie mam jedzenia, więc biegnę jak mogę.
O, mój mieszek.
O.
Dobra, klikować.
Czemu żeś wrzucił?
Bo kliknąłem Q.
Ej, czekam na kordy, panowie.
Kordy, rozumiesz, to są tak o. Minus 200 i minus 520.
Wysokość.
Wysokość nie trzeba.
No nieważne właśnie.
To bliziutko.
No.
Minus 200, minus 220.
No tak mniej więcej, no.
Ale
Minus 500.
520.
Minus 520, no, pardon.
Spoko.
Nawet GZ już dawno to napisał, Cytrus, zanim ty się ogarnąłeś.
Ajajaj, Adziuś, ty to jesteś dobra bestia, nie?
Weź w ogóle, Weź.
Ogarnięty ty.
No.
Gdzie jest Konsi?
Weno, ojciec.
No, w tym kopa... O,
Poczekaj na
Konsi się nie odzywa, bo się na nas obraził,
Nie,
Idą, popatrz.
że
Dalej, dalej, dalej.
A idą, a my w kolejnym odcinku do nich pójdziemy. Erwineczku, kopela. Gdzie? Gdzie mi z tym?
Za szybko, za szybko biegłem, wywaliło mnie z serwera, nie?
Poddać się.
Dobra, ale co? Zapraszamy, zapraszamy, czym chata bogata, aż bogata nie jest, ale no.
Zapraszamy.
Zapraszamy, ta.
Tutaj zielona flaga oczywiście.
A co możemy wynieść? Co tu macie?
Masz itemki?
A tam pod jak się powinno się znaleźć.
Chodź po kolejny.
Erwin, kur... on już bierze, on już bierze, kur...
One były tam?
Tak.
Erwina, Erwina, bo wziął diamenty.
Ej, no nie bij mnie.
Ej, diament!
Erwinek, wy oddaj mi tyle, zaraz tracimy miecz i tyle.
Dobra, już! Oddaję!
Majek, zabuduj.
Halo!
Masakra.
Dobra, stójcie, no oddaję wam przecież.
Dobra, ej, oddajemy. Chodź tutaj, gdzie ty jesteś, Erwin? Erwin, chodź.
Kurde, no, czekaj, bo ja...
W domku jest.
Serduszko, jedno serduszko.
To przejdź się, dobra, tutaj wszystko oddajemy.
Już biegnę.
Dobra.
Mnie te pijcie, no.
Fajnie było.
Ale się skończyło.
No, fajnie takie, no.
No, żebyś wiedział, że się skończyło, bo nie mogę się do serwera podłączyć.
Serio?
Czemu?
Nie no, musimy wziąć te itemki, Majek, jeszcze.
Masz, Erwinek, tu.
Mówiłem ci, że mam problem z netem cały czas, nie?
Gdzie są moje itemki? Halo?
Tak.
Ja mam większość twoich, więc ci później oddam.
No ma, ej, drużyna pomarańczowych, co z wami?
No właśnie.
Zbieramy
Wyskakiwać.
No nie, no chodźcie tutaj, bo kończymy.
Już.
Czekaj, Świątek, chodź, bo ja to jeszcze diaksa po nich podałem, to już oddam, już nie będę taki tępy.
No to Erwinowi dawaj.
To tobie, no jesteś u niego, jesteś u niego, tutaj wszystko. Nie, nie podnoście.
To nasze. To
Ej, macie na wzgórzu ten oświetlone, czy na pustyni, panowie?
Ale diaksów dalej nie ma.
No jak jesteś na pustyni, to na pewno nas zobaczysz, bo jest oświetlone jak cholera.
Swiatek, dawaj domy.
Dobra, widzę was. Nie no, bo goni mnie pełno
No to ci oddam w domu, spokojnie.
Dobra.
Badziewia i...
Są, nie, wszystko masz, nie?
A, dobra, dobra.
Już sobie tam diaksy oddałem, wszystko, no.
Zaraz pójdziemy, ja wszystko położę do skrzynek.
Biegnę.
Pomogę.
No idzie,
Ej.
Nie,
Co jest?
No to wchodźcie.
Patrz, co mnie goni.
Ale wchodźmy do środka, bo zaraz tutaj wszystko będzie atakowało.
Właśnie, chodźmy do środka, chodź do środka. Do środka.
Ale tu ciasno. Ta sypialnia to taka chyba trochę...
No.
To jest tylko na trzy
Taka, słuchaj, to jest taka poluwa, no co to.
Ja pierdzielę, przecież tyle rzeczy jeszcze zbierałem. Jaki troll, ja
Ja pierdolę.
Ej, coś kostek jest.
Co się stało, Maklier?
Tepnął mnie, a ja zbierałem wszystkie itemy.
No bo nigdy bym się was tu nie doczekał.
O luju.
Erwinek, ja tak w końcu nie pierdolę.
Co tu się dzieje?
Ja już idę do bazy, spokojnie.
No dobra, to przynajmniej ty.
No już doszedłem.
O, bardzo dobrze.
W końcu
Oj, oj, oj.
Przynajmniej Konsiego nam tu dałeś, czy nie?
Otwieraj, otwieraj to.
Jest.
Dobra. Wszyscy są?
Mnie nie ma.
Daj nam
Ale ciasno, ale...
Kto to otworzył?
No nie otwierajcie.
Duchem jesteś.
Ej, masz makier żelazo?
Duchem jestem, ale nie dam rady dobić do serwera.
Weź mi nie wkurwiaj.
Dobra.
Masz?
No to trudno, Póki nie dojdzie na razie.
No przecież GZ mnie tepnął!
No.
GZ, to twoja
Wina, to twoja wina.
Bez happy endu.
Nie ma, to złoto jest.
Krótki finał.
Dobra, ustawmy się mniej więcej tak.
Ostatni, tak, do kamery, do kamery, do kamery, panowie, do kamery. Erwinek, <laughs> ty nie. <laughs> Proszę bardzo. Na dół, na dół.
Mnie tam dokleicie, co?
Ej, halo!
Majek.
Halo, biją!
Ale
Majek?
No nie bijcie, bo każdy tutaj pewno ledwo co żyje, a...
Nie przelewajmy krwi w naszym miejscu, w domu, no błagam was, no jak.
Ej ludzie, weźcie się ogarnijcie, skończmy na spokojnie ten odcinek, a nie
Konsi, to ty zginąłeś?
GZ,
pierdzielicie.
Dobra, no.
Konsi, chodź tutaj do pokoju, ja ci wyrzucę to, co miałem twoje.
O, idą, patrz, pa, na stronę, pa, zamknijmy, zamknijmy.
Wszyscy do pokoju, poszalamy.
Zamknijmy.
Dobra. Tylko GZ Majka i już.
Halo! To są moje itemy, halo, oddawać.
Erwinek, zostaw, to są jego!
A to są jego, a dobra, to już ci oddaję.
<laughs> Kolego najdroższy.
Ej, panowie!
Co tam miałeś?
Okej.
Ogarnijcie te dupy.
Ja diamenty tam miałem.
Ale fajną, chcę zobaczyć.
Nie wiem, czy miałeś
Ja nie mam diamentów.
Dobra, ej, cio!
Tepnij Majka i
Cio, chodźcie tutaj na hol, na korytarz.
Mam nadzieję, że wszystko.
I tutaj.
A gdzie te itki?
Idź tam. Maklier, Pismaczek, ustawiajcie się.
Maklier, Maklier. Wejdź
Ej, gdzie te
Dobra, chodźcie wszyscy tutaj, ej. Chodźcie, chodźcie, my was tutaj potrzeba.
No te moje itki.
Obok ciebie?
Maklier, w dół, w dół, w dół, w dół.
Brawo, brawo, Cytrus, brawo, brawo.
No, dziękuję, dziękuję za potki, naprawdę nie trzeba było. Ty to jak dasz napiwek, to naprawdę, no nawet na piwo nie będzie, naprawdę. <laughs> Słuchaj, bardzo fajnie. Dobra, dzięki, no.
Dobrze.
No to co? Podsumowation ktoś? Żegna się ktoś.
DM.
Brawo!
O, brawo, brawo, brawo.
Brawo,
Brawo!
No,
Dziękuję.
no. I tyle, no.
No także piękne pożegnanie.
Do kolejnych łapeczki w góreczki.
Brawo!
I widzicie, każdy grał. Ma się napisane, kto grał. Plus Cookie, któremu się nie udało teraz jeszcze dojść, ale to kwestia czasu.
Jak to nie?
No i- Aha, no i ten.
Ty już mnie wiesz, tam.
Także do zobaczenia do kolejnych odcinków, do kolejnych posiedzeń na Przyjacielskiej Krainie V2. Perspektywa Świątka na kolejnym posiedzeniu, zobaczcie tam coś innego. Oczywiście każdym kolegom dziękujemy za wystąpienie, że się zgodzili, poświęcili czas. Patrz, patrz, no. A diamenty, a mnie nie możesz?
Kręcił.
No i no, dobra, ej, nie cicho, do widzenia, cześć, siemaneczko, sami widzicie, co tu się dzieje, no co tu się dzieje, no cześć.
Free
Hello!
Pożegnajcie, pożegnajcie, no, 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 no.
Witamy, witamy.
Na razie.
O, no, no to cześć.
Nara!
O, dziękuję.
Open the door!